Jo, siemanko, z tej strony Wojto YouTube i to jest w ten sam dzień odcinek, tylko że z Pet Simulatora. Tylko że ja jestem trochę lepszy, ale przygotowałem opening na start odcinka. Tych jaj. No to najpierw łączymy sobie boosty. Ultra Lucky i Super Lucky. I otwieramy. Chcemy dropnąć. No, też znaczki zapytania. Chociaż żeby te dwa pety. Albo ten. No to otwieramy. O ja, jak głośno. Ale dobry. Lepiej tam. Chyba ten sam. A ile? O, to jest ten za dwanaście, dobra. <clears throat> To będzie można Rainbowa robić. Tylko jak żeby jeszcze nie snake'i dropło. Nie snake'i. Bo będziemy czekać, kurde. O nie, jeszcze gorzej. Jeszcze jedno jajo. No i snake. Super po prostu. Ej, tych jest trzy. Ale ten jest jeden, dobra, nie, to ja robię. To jednak nie. To na razie sobie pójdziemy do Dark Techa i szybko w ciągu trzynastu minut musimy uzbierać na jajeczko za sto piętnaście tysięcy tych coinsów. A jak już uzbieramy, no to otworzymy. O, i pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Ja mam... O, to są moje pety, można zobaczyć. Jak dobijecie... Nie. Jak będziecie, jak napisze ktoś w komentarzu, że ktoś będzie chciał live'a, albo później może będą live'y, no to wtedy na live'ach będziemy rozdawać, rozdawać może pety. Nie wiem, albo będziecie chcieli ze mną grać. Zobaczymy. <clears throat> Ale to wolno niszczy. Ten Cyber Bunny tak wolno. cztery tysiące. Możecie zobaczyć moje Dark Mattery, które zaraz niedługo będę miał. Taki, ej, to jest drugi Cyber Bunny, ale fajnie. I taki za dwa dni, taki cat za cztery i taki za trzy. Ale mogę zrobić, ale to dopiero jak będę mieć Dark Mattera pierwszego. Wtedy sobie zrobię kolejnego.
Ale wolno to jeszcze. Ej, bo ja nie włączyłem full damage'a. A czemu nie? Teraz jest jeszcze prezencik, zanim dojdę się zniszczy. No. Już siedemdziesiąt siedem ka. No to zaraz. Chwilunia. Bonusik. Musimy tepować, a nie. Ale to mało daje. O, jest ta moja ulubiona skrzyneczka. O, i kolejna. Minęły dwie minuty, a w dwie minuty już mam dziewięćdziesiąt trzy tysiące. Nawet więcej. O, skrzynia, którą najbardziej lubię. No nie, no jak zawsze, pewnie spadnę. Uwaga! Nie ma. Ej, to już tylko tyle zostało. O, dobra, weszło. I mamy na jajo. <coughs> mamy, mamy na jajo. Ultra lucky, super lucky. Mhm. I na następny odcinek z Pet Simulatora zrobimy sobie większy opening za te Fantastic Coiny. A potem to już będziemy robić za te coiny. <clears throat> Bo za niedługo chyba będzie update. Albo będą w sobotę, co tydzień, albo co za dwa tygodnie, nie wiem. Może będą, może nie. Ale jakby tak co tydzień były update'y w Pet Simulator, to by było fajnie. Nie no, nie byłoby tak fajnie, bo od razu wszystkiego by się nie dało zrobić, bo to ten świat kosztuje siedem i pół biliona tych Fantastic Coinów. No to teraz, uwaga, otwieramy, tylko nie Cyberfox. Jest robot. O. Za trzynaście milionów. On mi jest niepotrzebny, więc może komuś go rozdam. Albo nie wiem, co zrobię. Teraz możemy sobie troszkę podspamić tych coinów. Aż, ej, jakie to jest opłacalne. Ten sposób. Ale ja chcę jak najszybciej nowy update.
Ja już, ja już jestem blisko końca przejścia Pet Simulator, bo jeszcze nie mam ostatniej rangi. Takera. Mm, o, a ile to daje? Uuu, jak mało. A to? To tak mało ma? Dobrze. Ultralaki przez osiem minut, a nas już stać na kolejne jajo. Otwieramy. Jeszcze po drodze to. To. Ej, już mam więcej tych coinów niż coinsów, niż, niż, niż gemów. I uwaga, co jest? A, męczat. O, dobra. Zobaczymy, co mam. Co jest tu w tym sklepiku. Przez dziewięć minut. Aha, Technocat. Ale jak dużo kosztuje, a to wszystko. Nie, no to się nie opłaca, ja mam za mało gemów. Dobra, szybko lecimy otwierać kolejne. E, dobra, mam dwa takie. Idziemy na ten światek. Na razie tu nie ma nic do otwierania. I w jak najszybszym tempie zbieramy na kolejne. W ciągu ilu? siedmiu minut musimy otwierać kolejne. O, Szymek przyszedł. Siemano. Siemano.
Siema. Ojej, tu nie ma tych wielkich skrzynek. Tu?
Jest! Wielka skrzynia. Walisz się ze mną? Czy nie?
Mogę. Tylko
Wracam. No, może będą codziennie odcinki, może nie, nie wiem. Ale tak my, będą często. Bo teraz wracam.
O, skrzynia moja. Nie, nie możesz tego zrobić.
Zrobię to.
Nie, no proszę.
Ale mam sześć minut, żeby kupić no te jajo.
A ty masz triple damage.
Tak, triple damage. <clears throat> Że szybciej rozwalasz.
Ja to daję. Mam tak. Jakbyś ty mi pomógł, to byśmy tak szybko.
Ej, no właśnie, ja ci pomogę. O nie, po co ja to zdjąłem? I jednego założyłem.
Dobra, udało mi się tu dostać.
Orb swój komplet.
Na, nowe jaje ci starczy.
A! Dobra, dobra.
A co się stało? Teraz zostanie.
Ale ja sobie po drodze jeszcze to otworzę. Ej, jak teraz nam dropnie robocik, no to nie mam pytań. Bo jak dropnie ich więcej, to będziemy mogli zrobić... Ej, robimy kilka golden robotów, potem rainbow robot i ten. I dark matter robot. To by się przydało. Jeszcze dawajcie robota. Jest robot! Już trzy roboty. Jakiego mam farta do tego. Już ci pomagam.
No nie. Nie, nie pomagaj mi.
Dark Mattery lecą.
Ale szybko rozwalamy.
Jakby się to rozwaliło, zanim ja bym doszedł. Ale mi dużo daje. Ej, dawajcie jeszcze jedno jajo zbieramy. Nie gadaj, że się uda. Jeśli się uda, to nie mam pytań. Dobra, szybko, szybko. Nie, co? Uzbieranie na kolejne. Nie mam pytań do tego. Lecimy już po to. No i już jest. Jakby co, to ja te golden jaja też otwierałem. Może kiedyś na odcinku otworzymy. Proszę mityka. No nie. Cyberfox. Naprawdę. Dobra, teraz idziemy do mina. I robimy to. Um, to nie są rainbowy. O nie, to nie do mina, tylko do shopa. Uwaga. Czy spalimy tego? Tak. Dobra, uwaga. Robić to czy nie? Robię.
To koniec, pa.